Cześć, dziś pokażę Wam, jak zapisywać presety obwiedni. Intro.
Wesprzyj mnie na patronite kropka p l.
Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest wtorek, godzina osiemnasta, zaczynamy Self Made Tips. Dziś pokażę Wam, jak zapisywać presety obwiedni. Jest to bardzo fajny feature, wprowadzony zresztą niedawno, więc jest to swego rodzaju nowość. Mianowicie jest to feature, który pozwala Wam zapisywać presety obwiedni, które stworzyliście sobie na przykład w samplerze. I takim presetem, z którego ja dosyć często korzystam, jest preset tego typu. Jeżeli chciałbym go sobie zapisać w tym momencie, to wystarczy, że kliknę sobie, moi drodzy, tutaj na tę oto rozwijaną pozycję menu, no i kliknę Save As. W tym momencie zapiszmy sobie preset jako hold sto procent i klikam Accept. Teraz jeżeli na przykład dodałbym sobie tutaj nowy sampler i chciał sobie załadować ten preset do tego samplera, to mogę sobie to zrobić z tego poziomu. Wszystko działa i pozwala na szybkie używanie presetów, co powinno też znacząco, moi drodzy, przyspieszyć pracę w programie. Dajcie znać, jak oceniacie tę funkcję, czy będzie ona przydatna, czy nie. A z mojej strony na dziś to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i cześć.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.